Witam Państwa bardzo serdecznie. Krzysztof Gasparski, ProCam Polska, 5 kwietnia. Wegetacja nam się troszeczkę przesunęła względem zeszłego roku. Początkowo mieliśmy duże przyspieszenie, byliśmy dużo wcześniej wegetacyjnie, później rok na przełomie marca, kwietnia, po tych ochłodzeniach okazało się, że rok zeszły był minimalnie wcześniej. Teraz się to prawie równa, ale z przewagą na ten rok, czyli jak popatrzymy na fazę kwitnięcia moreli, albo może jeszcze nie kwitnięcia, ale zaawansowania generatywnego, to zobaczycie Państwo, że mamy te kilka dni już wyprzedzenia, ale to powiedzmy się zaczyna równać. Jeżeli chodzi o wielkopąkowca porzeczkowego, tu chciałbym podzielić się najbardziej opinią. Wielu z Państwa obserwuje tego wielkopąkowca, czy chodzi po tych pędach, czy nie, czy już na liściach występuje. I on, powiedzmy, pokazuje się, ale też jest przez Państwa likwidowany, czy to preparatami siarkowymi, stwarza się mu te niekorzystne, czy poszły oleje. Natomiast chciałbym Państwa przestrzec przed takim, powiedzmy, zaspokojeniem swojego poczucia, że dokonało się już zwalczanie tego szkodnika. Wziąłem pąki pod mikroskop. Możecie Państwo zobaczyć, jak wygląda wewnątrz wielkopąkowiec, schowany w tych i bezpieczny niejako przed Państwa atakami, czy to olejami parafinowymi, czy siltakiem. Te produkty działają w bezpośrednim kontakcie ze szkodnikiem. Jak Państwo zobaczycie potencjał w środku, to w środku tego pąka jakaż jest masa szkodnika i także jaj, to będziecie Państwo wiedzieli, że przez miesiąc, czyli do końca kwitnienia, presja tego szkodnika będzie cały czas uwalniana. Jak tylko się robi cieplej, on zaczyna spacerować po roślinie, natomiast on nie wychodzi naraz całą swoją siłą, tylko stopniowo się tam Państwu zaczyna pokazać. Był czas na oleje, będzie czas na siltak, będzie czas na ortus. Wszystko Państwo zdążycie zużyć, nie naraz, bo szkodnik, jak widzicie Państwo, będzie dokuczać Państwu przez dłuższy okres czasu. Z jednego pąka presja jest ogromna. Popatrzcie Państwo, ile macie tego na swoich plantacjach. Stymulacja roślin. Generalnie wszystkie gatunki widzę, że mają uszkodzenia mrozowe, większe bądź mniejsze. Na jabłoni chyba najmniejsze, ale tak jak Państwo zobaczycie, przekroje pąków, czy to w moreli, czy to w gruszy. Cały pąk w sensie słupka jest ok, natomiast ta podstawa pąków mi się tak do końca nie podoba. Rośliny mają duże możliwości regeneracyjne, natomiast no, musimy im na tym starcie pomóc. Czym szybsza wegetacja, tym gorzej dla tej regeneracji. Wtedy potrzeba dużo, dużo, dużo transpiracji, dużo przepływów soków i jest gorzej. Natomiast łagodna wiosna powoduje, że łatwiej to zregenerować. Ja sugeruję zastosowanie Improvera stymulatora wzrostu z saletrą potasową bądź nawozem wieloskładnikowym z przewagą potasu którymś, tak jak na przykład Prohorti K, albo wyrównany skład Prohorti NPK, tu ma akurat 20, 20, 20, czy 18, 18, 18, tego typu składy też są tutaj wskazane. Możemy oczywiście sięgać po kompletne produkty typu powiedzmy Timac, FertiActyl Starty czy Fertilider któryś, czy to Leos, czy Vital, chociaż nie jest dedykowany Vital generalnie na tą porę roku, ale chodzi o to, że nawozów kompleksowych też mamy dosyć sporą gamę i coś zawsze Państwo na tych swoich półkach bądź hurtowniach środków ochrony roślin znajdziecie. Jeżeli chodzi o przebieg temperatur, wahają się nam te temperatury. Pokazuję Państwu na fotografii, jakie minimalne temperatury w ostatnim tygodniu występowały, czyli ciągle mamy w niektórych regionach temperatury poniżej zera. Na kolejnej fotografii temperatury, jakie mamy obecnie w dzień, czyli widać, że powyżej 20 stopni jest to już powszechna temperatura. No i zwróćcie Państwo uwagę także na infekcję parcha. Do infekcji parcha dochodzi w momencie, kiedy, tak jak chyba wspominałem ostatnio, mamy spełnione trzy niejako warunki, czyli modele chorobowe pokazują nam infekcję i to widzicie Państwo, że te infekcje występowały i to nie tylko słabe, nie tylko średnie, ale także silne. Mamy też aktywne zarodniki, czyli wysypujące się zarodniki parcha. I tu zdania doradców i naukowców są niejako podzielone, bo Każdą z analiz, którą wykonujemy, no to w jednym wypadku pokaże, że albo jednej osobie pokaże, że te wysiewy zarodników były, innym pokaże, że tych wysiewów jeszcze zarodników nie było. Sportrapy, czyli te chwytacze zarodników, są ustawione w lepszym bądź gorszym miejscu. Niektóre odmiany uwalniają te zarodniki trochę wcześniej, inne trochę później. Natomiast no, nie wyobrażam sobie, żebyście Państwo sugerowali się tylko jednym doradcą, czy należy pryskać, czy nie należy pryskać. To, że jednym wyszło, że zarodniki się nie wysiały, no nie powinno Państwa zwalniać od wykonywania zabiegów. Ja bym powiedział tak, ciągle jest czas na preparaty miedziowe, bo jeżeli te wysiewy były, to były one dosyć niewielkie, ale miedziowe produkty uważam, że koniecznie powinny być w dalszym ciągu stosowane po to, żeby zabezpieczać Państwa sad. Czy sięgać po cięższą broń? Moim zdaniem nie. Tych zarodników nie było na tyle dużo, żeby one zagrażały, ale idą kolejne opady i ewentualnie zobaczymy, jak będą intensywne i co pokaże nam aparatura w późniejszym czasie. Na razie produkty miedziowe, a w sadach, w których macie Państwo do czynienia z problemami mączniakowymi, czyli te odmiany Early Geneva, Idared, czy powiedzmy tam jeszcze inne, czy Honey Crisp, czy tam jeszcze Państwo doskonale wiecie, co kto w sadzie mączniakolubnego, że tak powiem, ma. Sugerowałbym dokładania preparatów siarkowych czy nawozów siarkowych, które tego mączniaka na tym etapie będą ograniczać. Zachęcam do koniecznie, nawet wzywam do tego, żeby wszyscy do tych sadów poszli pod kątem lustracji na szkodnika. Pokazał się już kwieciak jabłkowiec, natomiast nie znaczy, że we wszystkich sadach. Robimy lustrację, szukamy małego chrząszcza, szukamy mszycy, mrówki po pętach spacerują już dosyć aktywnie, mimo że tej mszycy jeszcze dobrze nie widać, ona ma gdzie się schować, bo ona jest schowana wewnątrz tych pąków, bo tam jej najwygodniej. Szukamy także miodówek na gruszach, one też już się coraz liczniej pokazują i to jest kwestia kilku dni, kiedy ten zabieg będziemy musieli wykonać. Czy na dzisiaj? Na dzisiaj bym powiedział miedzian, najważniejszy, żeby zabezpieczyć, pójść do sadu, zobaczyć, czy się ma szkodniki, czy ten pyretroid dodać, czy nie. Przypominam, że pyretroidy w integrowanej ochronie są dopuszczalne, w integrowanej produkcji są one na dzień dzisiejszy zabronione.
I ostatnią sprawą, no, ruszyło na gwałt sadzenie drzewek. Przypomnę, że tutaj kilka rozwiązań wspomagających też mamy. Bazakotę 6-miesięczne, sypane pod korzeń w ilości tam 40-50 gram, czyli to są w moim rozumieniu, tak jak to kiedyś robiłem i sugerowałem, pudełka od zapałek, bo każdy taką miarkę w domu ma, to są dwa pudełka od zapałek, które mieszamy z glebą, które systemu korzeniowego nie parzą i dają składniki na cały okres wegetacji. Później po posadzeniu będzie sucho, warto drzewka podlać. Jak już jedziemy z wodą, to uważam, że do tej wody warto dorzucić Biogen Revital bądź Apol Humus, czyli kwasy humusowe, bądź tak jak w tym pierwszym produkcie bakterie, które równowagę taką zdrowotną gleby poprawiają, czyli mamy jedno i drugie w jednym wydaniu. Dziękuję na dzisiaj. Pozdrawiam.